Aneta Pierścińska, zapraszam na środowe wydanie Kuriera Ostrowieckiego. Spółdzielnia Mieszkaniowa Krzemionki jest bliska pozyskania czterech milionów złotych ze środków Unii Europejskiej. Dotacje te zostaną wykorzystane na poprawę infrastruktury oraz termomodernizację kolejnych budynków.
Dobra współpraca z Urzędem Miasta zaowocowała przyznaniem spółdzielni środków z puli przyznanej gminie. Prezydent Ostrowca jako pierwszy w województwie postanowił podzielić się ze spółdzielniami otrzymanymi środkami. Dzięki temu dla Spółdzielni Mieszkaniowej Krzemionki zostanie przekazanych osiemset tysięcy złotych. Kolejny projekt czeka na rozstrzygnięcie. Spółdzielnia liczy na pozyskanie trzech milionów złotych.
Na chwilę obecną mamy dwa kierunki. W, w partnerstwie z Urzędem Miasta, czyli rewitalizacja w granicach osiemset tysięcy otrzymujemy, to są środki unijne. No i złożyliśmy również osiedle Rosochy projekty na trzy miliony złotych. Pod względem formalnym już przeszły pierwszy etap. Liczymy, że pozyskamy te pieniądze bez żadnego problemu.
Spółdzielnia wie już, na co przeznaczy te środki. osiemset tysięcy złotych zostanie wykorzystane na poprawę infrastruktury oraz budowę terenów rekreacyjnych dla mieszkańców.
W ramach rewitalizacji to mamy, tam jest trzy cztery chyba projekty takie. Budowa parkingu między trzydzieści pięć, trzydzieści siedem i czterdzieści jeden, czterdzieści cztery na osiedlu Rosochy za sto trzydzieści osiem tysięcy. Później budowla si-, siłowni zewnętrznej, czyli wraz z parkiem zabaw taki dla dzieci na sto cztery tysiące, siłownia zewnętrzna na czterdzieści osiem tysięcy i remont przy ogrody pięć całego tego parkingu przy naszym budynku, który jest wolno stojący, taki pojedynczy.
W ostatnich latach najwięcej środków z funduszu remontowego jest przekazywanych na termomodernizację. W ostatnich trzech latach prace te nabrały znacznego przyspieszenia. Przynosi to nie tylko zmniejszenie kosztów ogrzewania, ale również poprawia wygląd naszych osiedli. Pozyskanie trzech milionów z Unii Europejskiej pozwoli ocieplić największe budynki w zasobach spółdzielni na osiedlu Rosochy numery osiem, dziewięć i dziesięć oraz wieżowce numer siedemdziesiąt cztery i siedemdziesiąt dziewięć. Decyzje zapadną w ciągu najbliższego miesiąca.
Na rewitalizację to już mamy decyzję z Urzędu Miasta, że przyznano nas, zakwalifikowano nas jako partnera, a koło miesiąca czasu będzie na tę termomodernizację, bo to z programu trzy na trzy, czyli Starachowice, Skarżysko, Ostrowiec. No w dziewięćdziesięciu ośmiu procentach projekty złożone były na dziewięćdziesiąt osiem procent, czyli praktycznie mamy pewność, że powinniśmy pozyskać, jeżeli przejdziemy pod względem merytorycznym.
Wiceprezes Mirosław Kaczmarczyk podkreśla, że jeżeli spółdzielnia otrzyma unijne dotacje, to w ciągu dwóch lat wszystkie budynki w jej zasobach zostaną docieplone.
Docieplimy resztę bloków w ciągu najbliższych, myślę, dwóch lat.
W gmachu Wydziału Biologii Uniwersytetu Warszawskiego odbyły się eliminacje centralne czterdziestej szóstej Olimpiady Biologicznej, do których przystąpili uczniowie, którzy zostali laureatami etapu okręgowego. W tym zaszczytnym gronie znalazł się Grzegorz Waliszczak, uczeń klasy trzeciej C o, o profilu biologiczno-chemicznym Liceum Ogólnokształcącego numer jeden imienia Stanisława Staszica w Ostrowcu Świętokrzyskim.
Zawody tego etapu składały się z zadań praktycznych i obrony pracy badawczej, poprzedzonej dwiema recenzjami i oceną pracy. Grzegorz Waliszczak spisał się bardzo dobrze.
Zajął ósme miejsce i y, otrzymał srebrny medal. Ten tytuł zwalnia go z egzaminu maturalnego z biologii i daje mu możliwość uzyskania stuprocentowego wyniku. Oprócz tego wynik ten mm, daje mu również możliwość y, uzyskania indeksu na y, wiele uczelni, a przede wszystkim na uniwersytety medyczne i już w tej chwili jest studentem Wydziału Lekarskiego jakiegoś wybranego uniwersytetu medycznego. Chciałabym również nadmienić, że jest to niewątpliwie sukces dla Grzegorza bardzo duży, dla mnie również jako opiekuna merytorycznego i dla szkoły, ponieważ Grzegorz jest jedynym laureatem z województwa świętokrzyskiego, dlatego jesteśmy bardzo dumni i cieszymy się z jego sukcesu.
Jak podkreśla Grzegorz Waliszczak, tegoroczna olimpiada była dla niego dużym wyzwaniem i tym bardziej cieszy go osiągnięty na niej sukces.
Muszę powiedzieć, że w tym roku Olimpiada Biologiczna była sporym wyzwaniem, o wiele większym niż w zeszłym roku, ponieważ w bardzo duży, w bardzo szczególny sposób zmieniła się jej formuła, ponieważ wprowadzono bardzo szeroko zakrojoną część praktyczną, która polegała na różnego rodzaju eksperymentach przeprowadzonych przez uczestników w czterech pracowniach. Między innymi było to robienie trwałych preparatów mikroskopowych z tkanek roślinnych i tkanek grzybów, czy przeprowadzanie prostych reakcji enzymatycznych.
Grzegorz Waliszczak będzie także reprezentował województwo świętokrzyskie w finale trzydziestej drugiej Olimpiady Wiedzy Ekologicznej.
W trakcie trwania Olimpiady Biologicznej odbywały się również eliminacje okręgowe trzydziestej drugiej Olimpiady Ekologicznej i niestety termin zbiegł się z eliminacjami centralnymi. Dlatego też dla grupy olimpijczyków z biologii została stworzona nowa komisja w Warszawie, gdzie dała, dawała możliwość wzięcia udziału w eliminacjach okręgowych Olimpiady Wiedzy Ekologicznej. I po napisaniu testu Grzegorz zakwalifikował się do <clears throat> części ustnej i tam został również laureatem i będzie reprezentował naszą szkołę, miasto i województwo w etapie centralnym trzydziestej drugiej Olimpiady Wiedzy Ekologicznej, która odbędzie się w czerwcu.
Grzegorz Waliszczak chce w przyszłości studiować medycynę i skoncentrować się na pracy badawczej.
Jeśli chodzi o medycynę, bardzo, bardzo szerokie perspektywy otwierają się przed takimi kierunkami, jak na przykład, jak na przykład biochemia powiązana z medycyną, czy biologia molekularna. I wśród W, w tym przypadku możemy mówić na przykład o syntezie i odkrywaniu nowych antybiotyków, czy różnych nowych metod, na przykład leczenia nowotworów, czy chorób, na które dawniej nie zna, dawniej nie znano skutecznego lekarstwa, na przykład chorób prionowych czy Alzheimera.
Dyrektor pierwszego liceum podkreśla, że osiągnięcia Grzegorza Waliszczaka są dla szkoły ogromnym sukcesem.
Tak, oczywiście przyjemność jest ogromna i zaskoczenie jeszcze większe, dlatego że sukces Grzegorza Waliszczaka, naszego ucznia, jest sukcesem ogromnej klasy. Dość powiedzieć, że przez trzy lata pracy w, i nauki w pierwszym liceum ogólnokształcącym imienia Stanisława Staszica Grzegorz uczestniczył w takiej ilości konkursów i olimpiad, które dawały praktycznie co roku jeden lub kilka indeksów na wyższe uczelnie. Jego zainteresowania są tak wielorakie i tak dogłębne, że praktycznie i nauczyciele, którzy mieli z nim kontakt, musieli doszukiwać się dalszej, głębszej porcji wiedzy, tak aby nawiązać rozmowę, zaś Grzegorz w swoich poszukiwaniach i w swoim dążeniu do sukcesu przyćmił chyba wszystkie sukcesy szkoły. To jest indywidualność na miarę nie jednej kadencji trze-, trzechlecia kształcenia w jednostce edukacyjnej, ale chyba na skalę całego województwa, ponieważ jego sukcesy są tak ogromne, że nie sposób ich wymienić, ale jego zaangażowanie i pasja przełożyły się również na to, że jako uczeń miał przez trzy lata największą średnią sześć zero i wzorową stuprocentową frekwencję. To też świadczy o jego podejściu do spraw bieżących, spraw szkolnych i, i zdobywania jak najlepszych ocen. Jego sukcesy mierzone ilością dyplomów i wyróżnień są naprawdę ogromne. Jest to wielki prestiż dla szkoły i zaszczyt, że mamy tak zdolnego ucznia, którego z żalem będziemy musieli żegnać po zakończonej maturze. Pozostaje tylko mieć nadzieję, że będzie rozwijał dalej swoje pasje i zainteresowania w kierunkach, które go pasjonują i odniesie w nich równie wielkie sukcesy, tak jak do tej pory.
Jutro w filii Wojewódzkiej Biblioteki Pedagogicznej na osiedlu Ogrody o godzinie siedemnastej odbędzie się promocja książki Zmiłuj się nad nami i spotkanie z jej autorem Andrzejem Nowakiem Arczewskim.
Książka jest bardzo dobrze sprzedawana, jest świetnie promowana w mediach ogólnopolskich. Miałem spotkania w telewizji na Woronicza, w T V P Kultura, w programie Informacje Kulturalne. Książka była przedstawiana. Również była rozmowa ze mną na temat tej książki w T V P Historia. O książce pisały największe tytuły prasowe w naszym kraju, a więc Rzeczpospolita, Newsweek, ale też Gazeta Wyborcza i z drugiej strony Tygodnik Powszechny, Gość Niedzielny. To świadczy o tym, że książka nie jest jednostronna, że każdy z krytyków, każdy z publicystów, eseistów coś znajduje w tej książce dla siebie i stara się to przedstawić. Tak też ta książka została napisana, żeby nie narzucała nikomu żadnych poglądów. Jest to książka otwarta na naszą historię, dyskusję o niektórych zdarzeniach, o postaciach w naszej historii i jest wielostronnie z różnych, z różnych sytuacji przedstawiana tragedia mieszkańców polskiego i żydowskiego pochodzenia w małym miasteczku podsandomierskim w Klimontowie. To piękne, historyczne miasto, miasto Ossolińskich, Leduchowskich, ale i z drugiej strony doktora Zysmana, który był prototypem doktora Judyma, a także miasteczko Brunona Jasieńskiego, wybitnego poety, futurysty, tragicznego poety, który zginął w kazamatach na Butyrkach w Moskwie. To książka, która mówi o bardzo złożonej naszej historii. Nie możemy podchodzić jednostronnie do niektórych zdarzeń, tak jak to było w niektórych publikacjach w poprzednich latach. To bardzo trudne relacje są przedstawione mieszkańców żydowskiego i polskiego pochodzenia. I dokonałem tutaj tak zwanej symetrii historycznej i po stronie polskiej, i po stronie żydowskiej są czyny bardzo uczciwe, szlachetne czyny ludzi, którzy oddawali życie za innych ludzi. Ale są też czyny niegodne człowieka, czyny, które mówią o braku jakiegokolwiek człowieczeństwa. Bardzo serdecznie zapraszam Państwa na spotkanie autorskie do Biblioteki Pedagogicznej. Myślę, że porozmawiamy o tych trudnych relacjach, o tych trudnej naszej historii dwudziestego wieku. Jeszcze raz serdecznie zapraszam.
W Zespole Szkół Ogólnokształcących Mistrzostwa Sportowego trwa nabór do poszczególnych klas. Uzdolniona młodzież będzie mogła trenować w tej szkole siatkówkę, piłkę nożną, ręczną, pływanie i waterpolo.
Dzisiaj jesteśmy na egzaminie w Szkole Mistrzostwa Sportowego. Obecnie sprawdzają swoje umiejętności kandydaci do klasy o profilu piłki siatkowej, zarówno dziewczęta, jak i chłopcy. W związku z reformą edukacji nasze Gimnazjum Mistrzostwa Sportowego przekształca się w Szkołę Podstawową Mistrzostwa Sportowego, stąd nabór będzie prowadzony do klasy siódmej i do klasy szóstej. W podstawówce będziemy trenowali młodzież w zakresie piłki siatkowej dziewcząt, piłki ręcznej chłopców, pływania i waterpolo. Nowością w tym roku szkolnym będzie również klasa sportowa o profilu piłka nożna dziewcząt. Tutaj nawiązaliśmy współpracę ze Świętokrzyskim Związkiem Piłki Nożnej oraz klasa piłki ręcznej chłopców. Tutaj szkolenie będzie się odbywało we współpracy z Ostrowieckim Klubem K S O Odlewnia.
W szkole podstawowej uczą się głównie dzieci z Ostrowca. W liceum tendencja jest odwrotna i dwie trzecie uczniów to osoby spoza powiatu ostrowieckiego. Młodzież decydująca się na naukę w Ostrowieckiej Szkole Mistrzostwa Sportowego to głównie pasjonaci sportu od najmłodszych lat.
Siatkówka to moja pasja, interesuję się tym od młodych lat. Chodziłam na siatkówkę od trzeciej klasy i bardzo chciałabym tutaj chodzić.
E, jakie ćwiczenia sprawnościowe sprawiają ci największą trudność?
Rzut piłką lekarską.
Dlaczego?
No, moim zdaniem to ciężko, bo dwa kilo i trzeba rzucić bardzo daleko. I ja mam trochę słabe ręce i no, trudno dla mnie.
Czego spodziewasz się po nauce w takim, e, w takiej szkole sportowej? To ty liczysz tylko i wyłącznie na e, rozwój swojego talentu sportowego?
Nie, jeszcze ja bym chciała w przyszłości zostać siatkarką i tak trochę modelką i to by mi wykształciło figurę.
Kolejny nabór do klas Zespołu Szkół Ogólnokształcących Mistrzostwa Sportowego zaplanowano na dwudziestego dziewiątego i trzydziestego maja.
Dziękuję za uwagę, zapraszam do obejrzenia kolejnego wydania Kuriera Ostrowieckiego.